I witamy serdecznie w kolejnym odcinku StarCraft dwa Co-op. Ze mną jest Wąsu.
Cześć.
Cześć.
To ja.
I dzisiaj powracamy do oryginalnego duo, gdzie będę cisnął Karaksem, ponieważ uznałem, że why not? Trzeba nim też jakieś brutale porobić. Tym bardziej, że pierwsza gra of the day to więcej expa.
Zgadza się. Zgadza się.
I mamy e, Media Kłamią, tak?
Lawa.
Tym razem.
Media kłamią znowu.
<laughs> Nie, nie, nie.
Jak...
Poprzednio było... Czekaj, czy media kłamią, czy podłoga to lawa?
A, no, no to teraz media kłamią, okej.
Tak jak była podłoga to lawa, to teraz media kłamią. No i cyk, wyjaśnienie.
Tak. Ta mapa nie może się trafić trzeci raz, bo nie będziemy mieli tytułu.
Media lawa.
Media lawa.
<laughs> Medi Mediolan, o.
Goro-, gorący reportaż.
Gorący... No i jak... No i może się trafić gorący reportaż, masz cyk.
Musi, teraz się musi trafić. To by...
Teraz musi się trafić, bo gorący reportaż to jest... Tylko oby, oby nie zapomnieć, że takie coś wymyśliliśmy, bo inaczej byłby problem.
No, trzeba będzie zapisać.
Ech, dobrze wie, wiemy, że nie umiemy pisać. Dobra.
Okej, o jak to się gra.
Jak to jak się gra? Cyk, ja już mam pół armii, a ty co?
A ja mam Nexus.
Mam prawie max supply'a. <laughs>
Ja mam Nexusa, mogę grać w Lola. I co?
Mam, no ho, ho, o, jaki zabawny, ojejku.
Pizza, pizza, cola, gramy w Lola.
And we're back, live in orbit around Viridia Prime.
Stary tekst.
Our Valerian's allies have finally arrived.
Na Sylwestra widzimy się na midzie, je. <laughs>
<laughs>
The plan is for workers to gather xenon crystals to reactivate the
Klasycznie.
O, klasycznie, no.
stabilizer. Will it work? This reporter can only guess.
Mam nadzieję, że nasi widzowie są bardziej życiowi.
No.
Ej, ej, ej.
Earlier, an unknown enemy technology
Bez przesady.
Masz rację, mniej, bo by nas nie oglądali.
destabilized Viridia's core, resulting in endless waves of lava.
No właśnie, <laughs> zastanów się nad tym, co mówisz.
Another is on its way now.
O.
I'm getting reports that the
No.
Wiesz, kogo mi on przypomina?
lava is surging now.
No dawaj.
Ten gościu?
Hopefully, the low ground areas
No dawaj.
Yy, nie pamiętam, jak się nazywało, ale on się nazywał Ron Burgundy.
Nie pamiętam, jak się nazywa, ale nazywał się Ron Burgundy.
Yy, nie, nie, nie.
Okej.
Z jakiego filmu to było? Yy,
Kojarzę to imię i nazwisko, ale też nie kojarzę, z jakiego to miałoby być.
my mieli Battle Royale tych, jak to oni, reporterów.
A, ten Anchorman.
A, Anchorman, no właśnie.
Świetny film, przecież to.
Tak.
<laughs> Tamta walka, jak wszyscy... Ach, piękna sprawa.
Nie, najlepsze było fifty percent of the time it works every time.
No ale jest to w jakiejś miarę, w sensie... Ja się z tym zgadzam.
Co?
No co, fifty percent of the time it works every time? No ja się z tym zgadzam.
Tak.
It appears the receding lava has unearthed some crystals.
No, w sumie to brzmi sensownie, tak? To
Logika
With any luck,
brzmi logicznie.
jakaś za tym idzie.
workers will get them to the Stabilizer quickly.
I co, weźmiesz drugie?
Dobra, ty bierzesz tamte.
The first crystal has been turned in, putting a little more time on what I'm calling the countdown to destruction.
Ta. Eee, no to co? No to ja dla odmiany w takim razie pójdę w karierę, bo to będzie dobre na tej mapie.
Będziesz kierował.
No, that's the plan, bro. Eee, tylko...
O kurde, a tu Forge zacząłem robić, czy... Forge, dobra. A, to zły budynek.
Tylko jeszcze trzeba oczywiście, że tak powiem, jakąś zabudowę lekką zrobić, żeby bazy nam nie rozwalili.
No.
This report from Terry, our seismologist, who says seismic activity is increasing.
Mamy jeszcze kopę czasu. Dobra, pełna saturacja
Koopę.
That means lava,
Mamy
zaznaczona.
and it's coming soon.
koopę czasu.
O!
The enemy has mobilized.
<laughs>
We should move to intercept.
Okay.
I'm getting a report that the lava is surging right now.
Dobra, mam jedną wieżyczkę, mam jedną tarczę.
Let's switch to Lava Cam six.
Czy będzie, czy zdąży? Lava Cam sześć. Czy na tego zdążę?
Four minutes until Veridia's cataclysmic end.
Czy jednego jeszcze kanona po prostu?
They can't hear me, but I'm sure the commanders know the pressure is on.
Uuu, lawa.
Urubu! Wysadzę go. Chodź tu. Giń! Oh yeah!
Co ty tam robisz? Walczysz?
The lava surge is ending, viewers, but stay with us.
O, o. Nie, dobra, nie utknął.
I'm sure there's a lot
Ło!
A, dasz,
more exciting to
Terran!
dasz tam radę?
come.
Czekaj.
Walczymy z Terranem, ale odbił się od moich tych, więc jest okej, jest okej. Dobrze, że to postawiłem, tylko kupa kasy na to poszła, no ale to standard.
Mhm.
Ech. Dobra, jeden Robotics. Eee, zajmiesz się tymi kryształkami, czy mam puścić proba?
Tak, tak. Dam radę.
No dobra, to ja pójdę po tego drugiego, bo jednak widzę, że...
Nie, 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 dobra.
No ja już biorę go, nie przejmuj się. I tak czekam na hajs.
Nie. Okej, okej.
Grunt, że tu nie ma przeciwników, więc luz. Robot czyszczący, jego też mogę wysadzić? Yeah! Let's go. No ciekawe, nie mogą budować, jak to niosą. Hm. E, to się robi, to się robi, to robimy teraz tak. Tak, tak. Co na trzy może? Z jednej bazy na razie? I to mi starczy. A... No i oczywiście to by się przydało ulepszyć.
Our foe is making their move.
Ale dalej problem z gazem.
We must be ready.
<clears throat> I z hajsem, jak to zawsze na początku tych rund. Porobił upgrade'y, ale w sumie nie mam co upgrade'ować. Bo nie mam armii jeszcze.
Mówisz? U, co to leci?
Do Herkulesy, one mają dużo jednostek.
Our seismologist believes the coming lava surge is reaching the mantle.
Możesz cofnąć się pod... A, no tak też możesz zrobić, I guess.
Terry, this is boring science stuff.
This boring science stuff.
Tak, Terry, dawaj coś ciekawszego.
Polarity.
Another lava surge is here.
Nie, easy.
Evacuation of the low ground better be underway.
Mają jakieś fajne jednostki mają, to nie są chyba standardowe teranów, nie?
Eee, nie, standardowe nie, zdecydowanie.
Weteranów. <laughs>
Okej.
Nie, dobra, ja nie będę budował jednostek, poczekam na ten gaz. Eee, pomogę ci wieżyczkami w zdobywaniu ekspansji. I umiejkami po prostu.
Okej.
Więc...
The lava has receded once more, leaving both crystals
Więc chodźmy po kryształy, a potem po ekspansję.
Więc chodź po moje kryształy.
and destruction in its wake.
To dawaj te na górze.
U N N seismologist Terry estimates
Tak, tak, idę.
Ciekawe, czy to jakiś wróg jest.
the planet has four minutes remaining. Let's see if you're right, Terry.
Jest. Dobra, przejmiesz agro.
Breaking news.
U!
The enemy forces are attempting to stop the commander's workers.
Tak.
We'll have more as the situation develops.
Okej.
Dobra.
Even with the odds against them, workers have managed to reach
A drugiego biorę.
A, no to rip.
twenty-five percent stability. A truly unexpected accomplishment.
Jeszcze tak dla pewności.
Your allies are in battle.
Eee, to ja tam już wyślę, bo bliżej.
No dobra, jednego wysłałem ja też.
Spoko, ja wysłałem dwóch, nie przejmuj. Ej, ej, wiking, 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 wiking! Dobra, wysadziłem go.
Okej.
Bo byłby przypał. Ratuj swojego proba.
Ratuję. Zaraz będzie lawa, nie?
Ja. Więc zaraz powinniśmy się po prostu wziąć, ruszyć.
Mhm.
Znaczy po lawie, nie? Po, po lawie to idziemy konkretnie po ekspansję, bo mamy max time'a.
Dobra.
Mam full energii, wszystkie proby. Będzie rozpierdziel, damy radę. Jest i mega archont. Niech rzuca laserami.
Będzie rzucał.
Very good, very good.
Będzie, będzie. Very good.
Very good and bardzo.
Nawet, nawet dwóch.
A, tak. To się ulepszę.
An enemy force is en route to our position.
Znaczy, kureczka.
To ile tych postawił działeczek. Świr.
Another increase in seismic activity.
YouTube nic nie słyszał w razie czego, nie?
A lava surge is coming. Will this finally be the big one?
Ja też nic nie słyszałem, nie przejmuj się.
O, dobrze, super. <clears throat> Monetyzacja uratowała.
The lava has arrived once more,
Ale mnie zaatakowali! O fuck!
O, idę, idę.
and U N N's Ilzu is on the scene.
Dał dam radę, ale wszystkie wieżyczki mi rozwalili. Aż jestem w szoku.
O, uleczysz moich. Tylko przesunę ich.
I have detected an incoming enemy attack. They are moving swiftly.
Znowu atak idzie? Dobra, rozstawiłem ich dużo. Trochę słabo, bo...
Nawet dwa.
Oj, lecą tu! Nie ma wychodzenia.
Oj, do mnie lecą.
Na środek.
As quickly as it surges, the lava recedes.
No i dobra, całą energię zużyłem, więc...
No bo jeszcze drugi atak idzie.
Now it's up to the workers to reach those new crystal formations in time.
No to wierzę, że dasz radę.
Wierzysz we mnie?
Let us proceed.
Nice. Dobra, mam pierwszą jednostkę, nie przejmuj się. Leci carrier. Pu, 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 pu. Dobra, easy, dawaj, lecimy na tę ekspansję.
Mhm. Po co? Po expa misję. A.
Okay. Very good, very good. A ci mi postawić pylona. What the hell? Pylon time! No. Wjeżdżamy, wjeżdżamy. Hop, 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 hop.
Z buta wjeżdżam.
Hmm. Dobra. Mini...
Postaw może na środku wieżyczki.
Mini obstawa ustawiona. Nie no, będę musiał z wszystkich stron świata to zrobić.
More lava? Coming soon?
More lava coming soon.
I don't believe you. Admit it. You're desperate for attention, Terry.
Terry. Ten
Very.
It appears the enemy is advancing.
to jest jednak świr. Taki desperat.
Prepare to meet them in combat.
Ej, na bazę nam lecą.
Here's the lava.
Główną.
Watch the low ground, viewers.
Paniaki.
That's where the action is.
Eee... Oj, oj, i to...
Flames spread as the molten salamander resurfaces.
No trochę ich rozwaliłem.
Will the Dominion's allies intervene or leave this creature unchecked?
Stała resztka, ale widzę, że ty już ich przejąłeś, że tak powiem.
Easy, easy, lemon squeezy.
<laughs>
Czy coś tam.
Lemon squeezy. Dalej mi nie stać na kariery. Przynajmniej szybka saturacja, mam nadzieję, że tu będzie.
We're four minutes away from the planet's destruction.
Let's go, let's go.
Keep watching U N N for constant coverage. Looks like the lava has fully receded. Can the commander's workers make up for the lost time?
<sighs> Okej. Tak, tak, zdamy ra... A, właśnie, ty, kryształy. To, <laughs> to nawet nie jest żart. Na górze dawaj, bo są trzy.
No.
Ja wyślę tam od razu proby, leć tam armią, ja tam lecę moją mini armią też.
Już. Idę, idę.
Leć tam, leć tam. Czym prędzej.
To tam proby wysłałeś, tak?
Tak, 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 proby wysłałem. Bo tylko tu może być duża walka.
Dobra, to jakoś damy radę.
Rzucę lasery. Wierzę w to. Uuu, uuu. O!
Uuu, sporo ich tu.
No nie?
Ale mam burzę templarów. O, energia mi się skończyła.
Dobra, wszyscy biorą te. Udało się, przeżyjemy. We will live to see another day.
O tak.
To teraz jeszcze czas w takim razie zabezpieczyć bazę.
Daliśmy radę.
Cyk.
O, jak, o ile czasu wydłużają te kryształy?
The stabilizer has reached the halfway point,
Dużo.
Okej.
but it's still too early for celebration.
Myślisz, że powinien tu rozwalić tą bazę całą?
A jeżeli ci się chce, w sensie to nie robi różnicy zbytnio. Nie wydaje mi się, żeby oni budowali jednostki, tym bardziej, że tam wszystko, co budowało, to już jest rozwalone.
Mhm.
Dobra, bazy są nasze z dwóch stron lekko zabezpieczone. Jeszcze jest ta twoja jakby strona, ale no na to nic nie poradzimy. Mm.
O, poradź coś na to.
Chciałem to zrobić. Nie no, ja nie mam kasy, stary. Ja tu tutaj muszę robić rzecz. Właśnie upgrade'uję te wszystkie szalone... No. Mam już dwa kariery, spokojnie. Powoli się rozkręcam. Zaraz będzie czwarty robił się, bo trzy już się... Tak, let's go.
No dobra, sko-, skoro mówisz, że masz karierę.
Another quake, another lava surge coming soon.
Nie? Czy karierę?
Trust Donnie Vermillion to get you the updates
Kariery, te latające takie, wiesz.
Ej, człowiek kariery.
you need.
O, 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 moment, coś atakują.
Mhm.
Word is the lava is hitting now.
Kurde, duże te ataki mają.
Let's go live to the front.
No, może dlatego, że to jest brutal.
No ale zdjąłem.
Nie, wracaj tutaj.
It looks like the salamander has resurfaced.
O.
If the commanders are going to do something, now just might be the time.
Nie, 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 spokojnie, Vermilion. Następnym razem to rozwiążemy. Ten problem tak zwany.
Salmanandry.
Salmanandry dokładnie. Na razie nie ma jeszcze co.
Ja sobie tu zdropuję obserwera.
It looks like that surge is finally over with. Let's watch the commanders get back to work.
Ja wysyłam do ciebie tych moich workerów, ty idź tam po kryształy.
I have detected an incoming enemy attack.
Idę.
I trzech wysyłam, a atakiem w razie czego się zajmę.
They are moving swiftly.
A, tu ci lekko pomogę.
Activating shields.
Dobra, ten atak... Chyba damy radę. O, zostawcie karierę.
We're still waiting for workers to collect the crystal and bring it to the stabilizer.
Skurczybyki.
Hopefully things pick up soon.
O, ciężko?
Four minutes until Viridia's cataclysmic end.
Nie, nie o to chodzi. Czołgi mi poza zasięg cisną.
A, okej.
I nie mam wizji, żeby ich zastrzelić.
I'm sure the commanders know the pressure is on.
Dobra, dałem radę. E, gdzie są te kryształy?
No i dobra.
Tu jest jeden.
Tak, a ja już tu kole... O kurde, ale widzisz strasznie na brutalu dużo te... O rany, obrońcy, sporo ich jest.
True.
You require more Vespene gas.
To ja lecę już karierami tam, gdzie należy.
Tak, zajmiesz się tą salamandrą, tak?
Ta. To jest oficjalny plan.
That earthquake only signals one thing.
Dobra, tu jest jeszcze jeden kryształ wolny. Odsłonię.
No, to następną falą, bo teraz nie zdążę.
Another lava surge is coming soon.
Mhm.
Ale trzy przynie- przynoszę, więc luz blues. Użyję tego dzyndzla e, fajnego.
The lava surge is back, viewers. Let's watch as the low ground is engulfed in molten rock and fire.
Wow, Molten Rock and Fire.
O, zginął. Sam jesteś enemy move against us.
The salamander has resurfaced. I normally don't editorialize, but that thing looks angry.
Pyk, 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 pyk. Gin salamandro!
Oh, watch this, viewers. The commanders are going to need to fly carefully to avoid the magma spouts bursting from the lava.
Ty, no dam radę. Rozwaliłem na raz, bo miałem ten promień fajny.
Nice, nice.
E, chy- chyba ekspansję będą atakowali?
Molten Sal was brutally slain by Dominion allies today, leaving many to wonder who's the real fire.
Na to wychodzi? Ojej, a tu jest...
O nie, zaatakowali mnie. Czaisz to?
I like to think the
Jak to ciebie?
Ja tu ze stałymi jednostkami.
lava keeps the crystals around.
No zobacz.
Terry says that's unscientific.
Tu mi wlecieli.
<laughs> Okej.
Don't listen to Terry.
Zabawne.
Dobra, dawaj po te kryształy. Ja już puszczam workerów po nie.
Mhm.
A ja idę obronić tą falę, co nas atakuje. Bo jest zaskakująco mocna. Jeżeli chodzi o czołgi.
The timetable says workers should be collecting crystals by now. Makes you wonder, did Valerian choose the wrong allies?
Fuck you. <laughs>
Ale nas ciśnie.
No nie? Z tym już kolektujemy właśnie dwa.
On jest... Tak, on jest prawdziwym zbrodniarzem w tej misji.
<laughs> Media kłamią, no.
Media kłamią.
Zdecydowanie adekwatne w takim razie. sto siedemdziesiąt pięć. E... O, tu walczy. Okej.
Wlecieć tam?
Co no w sensie...
Chrono boost online.
Walka, nie?
Our structures.
The stabilizer is seventy-five percent charged. So close, yet so far.
siedemdziesiąt pięć procent.
Will they pull through?
Co za speedrun.
Dawać, tylko nie strzelać do swoich.
It appears the enemy is advancing.
Proby mi tu atakują?
Prepare to meet them in combat.
Co to ma być? Co mi tu proby zaatakowało?
Nie wiem.
No nie, znowu jakaś fala na nas idzie. Fuck! Wow, ile to jest min? Masz obserwera?
Eee, powinienem mieć. A jak nie mam, to już mam.
Tu na górze. Strasznie dużo min. Tu.
Okej, zaraz zobaczę.
The telltale rumbling has begun.
O mój Boże, co to za atak?
I expect we'll be seeing the lava surge soon.
Ło, ile torów!
And the big one.
Dobra, udało mi się całą energię spalić, żeby ich zdjąć.
Dobra, okej.
Damn!
Another lava surge has come.
Damn, son!
We'll have more after this short message from our sponsor.
To było soczyste. Dobra, mam tu trzy proby jak coś, czyli dwa będą miały zadanie nawet.
Dobra, ja tutaj sprawdzam obserwerami. O, dobra, miny widzę.
No mówiłem, dużo, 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 dużo. Your battles are in allies.
Your battles in allies? O nie.
Cześć, czy to jest w ogóle przejście? Się upewnimy. Wydaje mi się, że tak. Mina! Fuck!
Dobra.
I tam kolejna!
It looks like the surge is over.
Pójdę pierwszy.
Now. But when the burning tides rise again, we'll be there.
Chodź, oczyszczę tą drogę.
Dobra, luz blues. Jedziemy na dół.
Dobra, jadę.
Ach, przyspieszyć to. Dać to. Tarcza. Probo, spokojnie. To najpierw trzeba... Shit! Dobra, wszyscy jadą. Więc zrobimy raz. Nie, czekaj. Raz.
Moje życie za Ner'zhula. Czy tam Ajura.
Ojej, rozwalili mi proby. No ale syf.
Our foe is making their move. We must be ready.
Mm, dwa.
To tacy cywiliani?
Pylons? Jesus. Proszę, już są pylony.
A jolt of seismic activity rocks the surface of Meridia Prime.
Się wszyscy uspokójcie.
The lava won't be too far behind.
What? Wracajcie na górę! Nie.
I've just gotten an update. The lava is here.
Ten zdąży. Dobra, złapałem workerów z dzyndzlami. Jeden nawet doniósł. O, a patrz, jednego nam brakowało albo paru sekund, żeby już zakończyć.
Okej.
No to, to wywalone, wystarczy tych obstawić.
Okay. E, to easy.
Oni doniosą i z bani.
No dobra, to podejdę. Albo wiesz, możemy uczynić ten odcinek ciekawszym.
I co, przedłużać go?
A commander's air support has taken a devastating hit from a lava spout.
Nie wiem, jakby prop na przykład zginął, bo friendly fire był, nie?
It's too much to watch. Of course, T-Probe.
O, jest Fire Fire.
Eee!
Myślałem, że nie ma.
Dobra, dawaj te proby.
We are hearing that the lava is receding, and the race to
Nie będziemy się podkładać. Nie płacą nam za to.
Lecimy.
reactivate the stabilizer is back on.
Którędy oni biegną? Co za świry! Aż dobra, biegną najszybszą trasą, niech im będzie.
No dobra.
Niech im będzie.
O.
Nie wiem, po co ja dalej te upgrade'y teraz włączam i robię
Nie. W sumie
The enemy is
armię dalej.
widzę, że i tak tam pół godziny zajmuje.
Templar. Ready your blades.
Nie, dwadzieścia dwie minuty.
Carrier has arrived.
To dlaczego jest czas dwadzieścia dziewięć?
Popatrz na te sekundy. To jest czas w grze.
A, lol. No to...
We are poised for
Bo to jest, pamiętaj, najszybszy rodzaj rozgrywki, tak?
A, dobra, już sobie przypominam, bo w tym treningu nawet się na normalnym ćwiczyło, a teraz na szybkim i w multi na szybkim się gra.
A nie... Mhm. Najszybszym nawet. No, ale co nie jest ważne, ma znaczy, że wygraliśmy. Kuźnia solarna dwa. O, ogłuszanie i coś jeszcze.
Ja mam coś nowego.
Brutalny, dodatkowe sto tysięcy P D, osiągnięcie, dodatkowe coś tam. Boże, co ja otrzymałem. Ale to wszystko w tym odcinku. Dziękujemy serdecznie za oglądanie. Ja byłem Wamp, ze mną był Wąsu.
Cześć, na razie.
I na razie, hej.